Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku. Ja dzisiaj pokrótce omówię, co to jest świat astralny. Oczywiście zapraszam do komentarzy, może jakieś wskazówki albo podzielicie się swoimi spostrzeżeniami. Kochani, no, ciało astralne według takiej ogólnej definicji to jest pole wyrażania się uczuć i pragnień człowieka. Istnieje, to ciało astralne istnieje w planie astralnym. W paranaukach, spirytyzmie, okultyzmie, ezoteryce, a nawet, słuchajcie, w niektórych systemach filozoficznych czy religijnych. Ciało astralne stanowi pomost obustronnych wibracji pomiędzy ciałem mentalnym a ciałem fizycznym. No ale właściwie czym ono jest? Ktoś by mi się spytał. Słuchajcie, historię o świecie astralnym możemy znaleźć w książkach, niekiedy usłyszeć od znajomych i nawet są też w niektórych filmach, tak? Świat astralny jest miejscem takim dość tajemniczym. <clears throat> Przepraszam, ponieważ brakuje naukowego wyjaśnienia, gdzie się ono znajduje, tak? Podróże tam odbywają się za pomocą naszego umysłu i duszy. Przebywając w nim po śmierci, właściwie w tym miejscu, przebywając w tym miejscu, i teraz się <laughs> zapowietrzyłam. Chciałam powiedzieć, że wiecie, wszyscy przebywamy po śmierci w tym miejscu. <laughs> Tylko że słuchajcie, no niestety, niestety rzadko zapamiętujemy to. Od tego są też regresy, prawda, hipnotyczne. Także tutaj się tym nie będziemy zajmować akurat w tym momencie. Ale warto zapoznać się tu i teraz, co właściwie się wiąże z tym światem astralnym, ciałem astralnym, tak? Ponieważ słuchajcie, definicja astrala to według definicji takiej już tej drugiej, bo pierwszą podałam na początku, astral jest to wymiar niefizyczny, tak? Czyli tam w tym astralu kreują się odczucia, wyobraźnie, wizje nasze. Rzeczywistość ta, słuchajcie, przemieszcza się i znajduje w ciągłym ruchu. Moi drodzy, biorąc pod uwagę definicję ezoteryczną, że astral to wymiar, w którym człowiek powinien spotkać się ze wszystkimi aspektami swojej jaźni, to z fizycznego punktu widzenia jest iluzją, mówimy z fizycznego, tak? A psychologicznego astral staje się projekcją uświadomionych lub nieuświadomionych treści psychicznych. Znowu miszmasz zrobiłam, ale słuchajcie, wszystkie trzy przestrzenie, czyli świat fizyczny, duchowy i astralny, nakładają się na siebie, tak? Kochani, świadomość człowieka może podróżować poprzez wszystkie trzy strefy.
Dla nas ważne jest nasze ciało astralne, które stworzone jest z myśli, pragnień, czy też nawet wyobraźni. Nie brakuje w nim emocji, czy stanu takiego umysłu, jakim jest jaźń, tak? A więc ciało astralne stworzone jest z pojedynczych cząstek astralu. Połączenie tych elementów może urzeczywistnić ducha. Tym sposobem istota ta przeistacza się kolejno do coraz to wyższych istot, tak? Ale zaczynając od minerału, a kończąc na człowieku, tak? Dzięki temu wszystkie istoty żywe, rośliny i minerały zawierają w sobie cząstkę ducha i cząstkę astralną. A więc byt astralny kieruje w pewnym stopniu życiem naszego ciała. W pewnym stopniu. Podtrzymuje podstawowe funkcje takie jak krążenie krwi czy oddychanie. Główną cechą ciała astralnego jest instynkt, słuchajcie. Podczas snu nasz astral czuwa i kieruje czynnościami naszej sylwetki. W czasie odpoczynku dusza może opuścić, tak by powiedzieć kolokwialnie, swojego właściciela i oddalić się od niego. Jednak pomiędzy nimi zachowuje się pewne połączenie. Niestety, kochani, wiem z doświadczeń, że trzeba być ostrożnym, ponieważ przerwanie tego łącza powoduje śmierć. Czyli nie podchodźmy śmieszkując do tego tematu, nawet jeżeli się nie zgadzacie ze mną, kochani, to dla mnie to nie ma żadnego problemu, ale do tego tematu nie śmieszkujemy, podchodzimy dość poważnie, tak? Dobrze, myśli ludzkie potrafią wprowadzać w ruch swoje ciało astralne. Pod wpływem silnej wyobraźni astral może przyjmować konkretną formę. Słuchajcie, to piszczenie, które słyszycie, to właśnie skończył się piec chlebuś. <laughs> Także, ale dobrze, to jedziemy dalej. Chlebuś się skończył piec, to my dalej sobie o astralu. Więc słuchajcie, pod wpływem tej silnej wyobraźni astral może przyjmować konkretną formę. Uformowana myśl w astralu nazywa się astroideą. Tak? Jeśli konkretna myśl posiada wielką moc i wyrazistość, to forma astralna może się urzeczywistnić nawet w materii. Słuchajcie, w ludziach, jak i świecie można wyszukać się takich trzech głównych pierwiastków, które odpowiadają kolejno trzem światom, czyli astralnemu, duchowemu i materialnemu. Do tego pierwszego, czyli astralnego, do pierwszego zaliczyć można uczucia, pragnienia i rozum. Drugi świat, czyli duchowy, powiązany jest z czystym duchem. Natomiast trzeci, czyli materialny, to ciała astralne, które są pośrednikami między ciałem a duszą, kochani. Więc czym jest ten świat astralny?
Z wierzeń wynika, że jest miejscem, które przenika wszystko, otacza każdą planetę lub istotę. Jest tak zwaną materią eteryczną. Świat ten stworzony jest przez różne formy życia i wypełnia kolejne plany energią. Stanowi harmonię w rzeczywistości i materii, i energii, tak? Każda rzecz istniejąca na Ziemi ma swoje odzwierciedlenie w tym wymiarze, słuchajcie. Przedmioty nieistniejące już w świecie fizycznym, jeżeli tylko posiadały mnóstwo energii, mogą kontynuować jakby swoją podróż po planie astralnym. Dostęp, kochani, dostęp tu mają do tego świata istoty bezcielesne lub takie, które potrafią przesłać swoją świadomość. Jest to niezwykle bogaty ten świat w różne formy istnienia. Także bardzo interesujący też jest ten świat astralny. Świata astralnego wchodzi więcej płaszczyzn niż w świat widzialny. Tak? Jest schierarchizowany pod względem ilości informacji. Dobro jest dobrem, a zło jest złem. Rzeczywistość ta złożona jest z takich 6 poziomów. Właściwie pierwsza strefa to świat namacalny, tak? A właściwie z 7 poziomów, kochani, nie 6. Począwszy od poziomu materialnego, czyli najbardziej nam znanego, tak? Czyli słuchajcie, z 7 tak poziomów, bo jest tak, pierwszy poziom to jest ten materialny, fizyczny. Drugi poziom to jest ten poziom eteryczny, trzeci poziom astralny, czwarty to poziom mentalny, czyli niższy mental, piąty poziom mentalny, wyższy mental, szósty poziom, poziomy duchowe buddhi i siódmy atma. Słuchajcie, pierwszy ten poziom, czyli materialny, no tu żyjemy, tu tworzymy tą swoją rzeczywistość, tak? Większa część nauki skupia się wyłącznie na tej płaszczyźnie, czyli na tym poziomie materialnym. Poziom ten jest najbardziej gęsty, zwarty i trwały. Wibracje materii fizycznej są tutaj najbardziej spowolnione, ale tworzą też najmocniejszy stan skupienia. Częstotliwość drgań, które tworzą obszary eteryczne, nie są przez nas odczuwalne, gdyż są zbyt subtelne, o jakby właściwie zawyżonych wibracjach, tak? Dla nas. Zawyżonych wibracjach. Ten drugi poziom eteryczny znajduje się bezpośrednio nad materią, jest światem energii życia. No jest w pewnym sensie matrycą informacyjną dla organizmów. Tutaj, kochani, atomy eteryczne planują ruchy stref materialnych. Ruchy energii potrafią wpływać na atomy materii. Niektórzy ludzie nie rozdzielają planu eterycznego i astralnego. Człowiek czasami traktuje plan eteryczny jak niższą część astrala.
Poziom trzeci, czyli poziom astralny, znajduje się bezpośrednio nad materią, przepraszam, jest planem pełnym, bo tamten znajdował się bezpośrednio nad materią. Jest ten poziom astralny planem pełnym uczuć i wyobrażeń, taką sferą, powiedziałabym, wrażeniową. Kochanie, tu właśnie nierzadko porusza się nasza podświadomość w tym poziomie astralnym. Świat tu jest mniej gęsty i taki subtelniejszy niż ten fizyczny. Jest bardzo ulotny i delikatny, ma niekiedy wpływ na plan eteryczny i materialny. Ale sfera astralna bogata jest w przeróżne formy, które są materializacją emocji. Przebywają tu również ciała astralne ludzi. Na przykład, kiedy śnimy, jesteśmy właśnie w świecie astralnym. Niestety można tu spotkać najgorsze potwory, stwory i demony, kochani. Często, gęsto nie pamiętamy snów, tak? Nie pamiętamy snów. To nie oznacza, że nie śnimy, że nie jesteśmy w świecie, nie przenosimy się do świata astralnego. To wcale nie jest oznaką. Po prostu nie pamiętamy tych snów. Ale całe mnóstwo astralnych istot i takich, można powiedzieć, śmieci też tam jest, tak? Przebywają tu też istoty chcące nawiązać kontakt, zaszkodzić albo pomóc, tak? To też, słuchajcie, tam nie jest tak, że tam wszystko jest dobre. <laughs> Że w astralu wszystko jest takie ładne, piękne, znaczy to jest piękny w ogóle wymiar, ale że tam są same fajne istotki, milusie i tak dalej. Niestety nie tylko takie milusie istotki tam są. Z formami astralnymi spotykamy się codziennie. Na przykład duża liczba ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy, że coś takiego ma miejsce. Ponieważ obecność istot astralnych objawia się różnymi takimi nadprzyrodzonymi zjawiskami. Tak? Często, gęsto nie zauważamy tych zjawisk. Coś się dzieje, ale my tego nie zauważamy, tak? Kątem oka coś tam widzimy, ale dobra, to był jakiś cień. Oczywiście, że mógł być cień, ale równie dobrze mogła być istota astralna, tak? Ci, którzy to przeżyli, wiedzą, czy widzą, czy mają bardziej wyczulone, ci, którzy zwracają na to uwagę, wiedzą, o czym mówię, a ci, którzy jeszcze nie zwrócili uwagi, to pewnie zwrócicie uwagę. Słuchajcie, teraz w tych czasach ciężkich bardzo jakby, ja to powiem po swojemu, uaktywnił się ten świat astralny, te istoty, przepraszam, astralne zaczynają być takie bardziej aktywne. Nie wiem, czy tylko ja to widzę, czy wy również. Zapraszam do komentarzy. No i poziom czwarty, mentalny, ale ten niższy mental. Słuchajcie, jest to sfera intelektu.
Nie pojawiają się tu uczucia czy wyobrażenia o niskich wibracjach, takich jak złość, nienawiść czy lęk. Zbierają się tu dane ze środowiska. Przekazywane są w postaci bodźców zmysłowych i tworzone są z nich takie jakby naoczności. Ten świat jest jeszcze delikatniejszy niż poziom astralny. Zawiera w sobie takie różnorakie rozważania, myśli lub idee nawet. Tutaj można stworzyć własną rzeczywistość. Będzie ona odpowiednia do przekonań i wyobrażeń danej osoby, która stwarza tą swoją rzeczywistość, tak? Tu znajdują się również w tym poziomie mentalnym, w niższym mentalu, znajdują swoje miejsce również wizje zbiorowe, które dotyczą wyobrażeń na temat życia po śmierci, czy na przykład z teorii różnych religii. Poziom mentalny, ale wyższy menas. Wyższy menas jest początkiem takiej strefy boskości. To już poziom czystej myśli, pozbawionej wszelkiej formy. Właśnie tu mieści się siedziba duszy, czyli wyższego ja. Tutaj rozgrywa się taki doskonały model wszechświata. Stąd należy czerpać inspiracje dotyczące kreacji udoskonalonej rzeczywistości. To tu właśnie zbierają się jednostkowe skupiska energii będącej reinkarnującym się ego. Tak? Tu właśnie w tym wyższym menas. Współcześni ludzie, moi drodzy, mają znikomą świadomość odnoszącą się do tej sfery. No, ciało przyczynowe ma w sobie zawarte informacje dotyczące wspomnień o poprzednich wcieleniach, tak? Niestety obecna cywilizacja jest mało przytomna, bym powiedziała. No dlatego zapamiętywanie poprzednich wcieleń zanika. Ziemska wiedza kończy się na ciele mentalnym. Poziom mentalny to miejsce, w którym zlokalizowany jest też rozum i sumienie. Są to najwyższe jakby czynniki bytu samoświadomego, tak? Rozum zajmuje się syntezą wszystkich umiejętności człowieka. Potrafi przewidzieć fakty, budować pojęcia, zajmuje się także łączeniem definicji. Przechowuje doświadczenia, dzięki temu tworzy wiedzę i mądrość, tak? Sumienie jest to taki uwewnętrzniony zbiór wartości moralnych, tak? No, podłożem sumienia jest rozum i intuicja. Stanowią one bezwzględne wartości, których żywa istota nie jest w stanie zanegować, tak? Poziom szósty, kochani, czyli poziomy właściwe duchowe buddhi. No, poziom ten jest sferą między taką, ja bym powiedziała, kosmiczną. Tu wszelkie systemy przekonań są tylko nieistotnymi wariantami rzeczywistości. Występują tu tylko i wyłącznie wibracje miłości uniwersalnych, czyli niepodważalnej tolerancji. No, poziom ten zawiera w sobie cały wszechświat, który był objawiony.
Nie występują tu jednak żadne obrazy. Można znaleźć je aż dwie strefy niżej, <laughs> można powiedzieć, czyli w mentalach, tak? Świadomość znajdująca się tutaj jest obojętna na zależności związane ze światem z niższych poziomów. Natomiast dla światów będących parę poziomów niżej, ta sfera jest abstrakcją. W żaden sposób nie do uchwycenia nawet. Świadomość, która w całości osiągnęła poziom buddhi, nie może inkarnować się w materię, moi drodzy. Nie wiem, który z Was by chciał świadomość taką posiąść, znaleźć się w takiej świadomości. Ja nie wiem, czy chciałabym się, wiecie, jeszcze inkarnować w materię, czy nie. Ale poziom ostatni, atmiczny, czy atma, poziom ten praktycznie jest niedostępny. Dlatego też, słuchajcie, nie mamy większego pojęcia, jak on funkcjonuje, czy wygląda. Można tylko przypuszczać, że jest tym takim najwspanialszym, czystym duchem. Że jest to sfera stanowiąca pierwiastek kosmiczny dla całego wszechświata. No astral, ciało astralne czy świat astralny jest dla nas w dalszym ciągu czymś niezwykłym, słuchajcie, i trudnym do wyobrażenia. Ważne jest, aby pamiętać, kochani, że rzeczy i zdarzenia, które pojawiają się w naszym życiu codziennym, nie są przypadkowe. Są skutkiem działania naszej podświadomości, a czasem nawet nadświadomości. Warto też, słuchajcie, warto też zgłębiać wiedzę na temat oobe bądź medytacji. Słuchajcie, ponieważ dzięki tym sposobom nasza dusza może świadomie opuścić ciało. Gdy uda nam się i będziemy mogli, gdy to się nam uda, słuchajcie, będziemy mogli się przekonać, można powiedzieć tak w cudzysłowie, na własnej skórze, o niezwykłości, słuchajcie, o niezwykłości astrala, tego poziomu astralnego, tak? Moi drodzy, to tak pokrótce, co postanowiłam sobie omówić w tym programie, górnolotnie powiedziane, nie? Ale myślę, że taka moja może myśl dla Was, słuchajcie, jeżeli ktoś czuje lęk przed oobe, to widocznie nie jest to czas, żeby to przećwiczył, żeby zaczął to jakby, albo żeby zaczął medytować, albo żeby zaczął już konkretnie jakimś tam ćwiczeniem do wyjścia z ciała. Na wszystko każdy ma swój czas. Dla nas każdego jest odpowiedni czas na dane rzeczy. Także jeżeli jesteście, słuchajcie, nie wiem, przeciwni temu, co dzisiaj omówiłam. Zapraszam też do komentarzy, tylko kulturka, nie? <laughs> Kochani, kulturka. Ja też, słuchajcie, wszystkiego nie zawarłam, ponieważ nie chcę robić za długich programów. Uważam, że są też jeszcze inne rzeczy w naszym życiu codziennym niż tylko słuchać godzinowych programów i wywodów. Oczywiście mówię o moim programie, inne programy to inne. Ale kochani, no już nie przedłużając, powiem Wam tak, że ten poziom astralny naprawdę jest fajny. Ale potrafi też być przerażający, z tym, że zawsze jak ja wychodzę tak astralnie podczas snu, ja zawsze jakby mam tą świadomość tego, że jeżeli czuję, na przykład, że stoję gdzieś, mówimy o świecie astralnym, na trawie i czuję pod stopami, czuję powiew wiatru, czuję zapachy, to znaczy, że to jest to. Tak, że znajduję się w astralu. Bo pamiętajcie, że nie każdy sen przenosi nas do astrala. Tak ja uważam, tak ja zauważyłam. Nie wiem jak wy, słuchajcie, podzielcie się może swoimi doświadczeniami. No cóż, w tym programie to już wszystko, co dla Was, kochani, przygotowałam. Dziękuję Wam serdecznie. Życzę zdrówka i do usłyszenia wkrótce.